Siemanko, witajcie w pierwszym filmie na tym kanale, kanale gamingowym. Dzisiaj rozpoczynamy od zwykłego Minecraft Survival, czyli taki powrót do przeszłości i starych czasów, jak się nagrywało takie piękne rzeczy. Jeżeli wam się takie coś spodoba, to zapraszam oczywiście do subskrybowania, lajkowania, żeby ten film niósł się jak najbardziej. Tutaj troszkę pochodziłem po mapie i zobaczyłem naprawdę ciekawy teren. Nie wiem, czy tutaj widzicie, co tu się dzieje. No kurczę, taka kopalnia naprawdę, no taki w ogóle nie wiem co to, jak to w ogóle nazwać, taki, tutaj w ogóle też jakieś dziwne takie te tereny się porobiły, tutaj drzewa sobie lewitują i ziemia i myślę, że no to jest dobry teren, bardzo ładnie wygląda, musimy jednak sobie pozbierać trochę drzew, myślę, że tutaj będzie je warto usunąć na tą taką kładką ziemną, nie wiem jak to w sumie można nazwać. No, więc w ogóle taki powrót do przyszłości, jeżeli chodzi troszkę od tych rzeczy gamingowych, miałem przerwę, dlatego chcę zacząć sobie od takiego fajnego Minecrafta, już dawno, dawno nie grałem, dlatego fajnie będzie taki mały powrocik do przyszłości zrobić. I myślę chyba od razu, że się wybierzemy do kopalni, bo jeżeli mamy już takie miejsce, no to warto będzie coś, albo dobra, zajdziemy, albo dobra, jeszcze nie będziemy schodzić niżej, na razie zrobimy sobie podstawową rzecz, czyli kilof drewniany. Weźmiemy sobie, pozbieramy jakieś tutaj te mniejsze rzeczy, kamyczki, nie kamyczki, żebyśmy tutaj mieli chociaż na ten kilof podstawowy. No i dobra, mieczyk też się tam od razu przyda, także troszkę więcej pozbieramy. Na piecyk też, chociaż ten drewniany raczej szybko wywalimy, bo nie będzie nam za bardzo potrzebny, myślę. Dobra, jeszcze tak troszeczkę, odrobinkę. Kret tutaj kopie dziury. No i mamy wszystko na razie, myślę, co chcemy. Trochę się podsadzę tym dircikiem, który tutaj mamy. No i tak, pierwsze co to na pewno zrobimy kilof, bo się nam absolutnie przyda. Pierwsze osiągnięcia mamy. Drugie co, no to zrobimy mieczy, tak, tutaj mieczyk, mieczyk, mieczyk. Widzicie, ja już nie mam tego doświadczenia w Minecrafcie, dlatego muszę się jeszcze doszkolić. No i dobra, chyba piec następny. Chyba zrobimy piec, ewentualnie, no w sumie i tak nam starczy jeszcze na siekierkę. Idealnie będziemy mieć wszystko porobione. O, idealnie sobie tutaj damy, te rzeczy tutaj wywalimy. No i git, no i git. To sobie od razu weźmiemy. W sumie crafting się przyda. No i zejdziemy sobie do tej kopalni, bo tu kurde widzę, że dużo, dużo rzeczy nas czeka. No na pewno fajnie by był iron, ale to na pewno myślę, że gdzieś tu będzie występować. Czy to jest, <laughs> czy tu będzie poziom diamentowy, to nie wiem. Okej, no chyba tam już prędzej. Jakieś rudy, nie rudy tej miedzi. O, złoto chyba. Złoto chyba. Teraz są te inne teksturki. Ja za bardzo tutaj wszystkich nie pamiętam, ale mniej więcej... O, dobra, to była woda. No i mamy pierwszych bossów, mamy pierwszych bossów. Dobra, wybuchłem go. <laughs> Kurde, ale sporo ich tu będzie. Ja w sumie nie mam żadnego oświetlenia. Ale dobra, on mi za mnie pozbiera trochę bruku, trochę tego stone'a, więc fajnie. Pozbieramy sobie od razu węgiel. W ciemnicach trochę, no trochę jest ciemno, ale właśnie nie będzie, ponieważ, Jezu, już tak szybko nie klikam, no i mamy już podstawowe oświetlenie, także już jest jakiś postęp, już coś faktycznie robimy. Jeżeli mnie zapytacie, jaki pomysł mam na tą serię, w sumie nie wiem, myślę, że stworzymy sobie jakąś fajną tutaj otoczkę życia. Oczywiście też będziemy pomału rozwijać sobie ten świat, też fajnie byłoby przejść go na pewno. Bez żadnych speedrunów, wszystko tak na spokojnie. No i też będą się pojawiać jakieś odcinki z map, może z innych gier. No musicie napisać, co chętnie byście zobaczyli. Kilka pomysłów mam. Tego chyba nawet nie ma sensu zbierać, bo to jest raczej nic nie warte. Jedyne co to chyba piorunochron z tego jest najciekawszy, ale troszkę węgla sobie pozbieramy. Już mamy 23, także dosyć fajnie. Dobra, trochę dźwięki sobie dałem większe. Wtedy, no te dźwięki z Minecrafta fajne są akurat bardzo. No i dobra, mamy wszystko tutaj, co było wykopane i no myślę, że na razie nam tyle tego starczy. Teraz bym poszukał właśnie sobie gdzieś, no choćby tego żelaza, tylko tutaj nigdzie nie widzę, żeby było. O nie, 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 idź mi stąd. Dobra, jego siekierą będzie lepiej chyba. Pyk, dobra. Ale już trochę potraciliśmy tego HP, a jedzenia w sumie żadnego nie mamy, także też nie za dobrze. Ale tu naprawdę nic, nic nie ma w tej kopalni. Mimo wszystko, mimo że jest tak potężna, to tutaj nic absolutnie nie ma. No fajnie jakiekolwiek by, nie wiem, rzeczy takie faktycznie przydatne byłoby zdobyć. No dobra, no tutaj to już wygląda, jakby faktycznie coś miało być, ale na razie sam węgiel, tylko i wyłącznie węgiel. Mam też w ogóle teksturki różne fajne, ale o kurde. Dobra. Tam to... O Jezu, jaki tu jest rów. Tylko pytanie, jak my z tego później wyjdziemy. No ale dobra, jakieś patyki mamy? No dobra, drewno mamy, także ewentualnie na kilka łopat nam się przyda. Mamy lapis. Dobra, to będą chyba najszybsze diamenty. O kurde, tylko żeby w ogóle tutaj zejść, to będzie problem. Wezmę sobie od razu stone'a. Tak, żeby na spokojnie jakoś tu zejść. Mimo wszystko... Co tu się... Aha. Okej, to znikło coś. Czy to jest pod wodą? A nie, tu jest woda tylko. Okej, tu jest... Dobra. Widzę pierwszy cel, widzę pierwszy cel. No dobra, poschodzimy pomału. Dobra. Dwa tu. Czemu ja już tu nie mogę? Dobra, nie umrę i tak. Dobra. Jakoś przeszliśmy tutaj. O, i mamy w ogóle pierwsze żelazo.
Tutaj się przyda zbrojka, no pierwsze te dni to będzie w tej kopalni na pewno spędzone. Trochę już tego mamy. No dobra, można to w sumie zacząć przetapiać sobie. Ja pójdę gdzieś dalej zbierać, a tu niech się to robi. No chociaż chciałbym tego armora mieć, bo jak nie mamy jedzenia ani nic, no to to by się przydało. Coś tam może zwędzimy jakiegoś zombiaka, żeby chociaż troszkę tych serduszek odzyskać, bo nie mamy ich dużo. Czy coś tam chodziło? Nie, dobra, mam schizofrenię jednak. Dobra, i ile mamy? Dwa na razie, dobra. Na razie sobie poprzepalamy, no w sumie tu już są diamenty, okej, tylko na razie jeden, jak widzę. I tak będziemy potrzebować, dobra, nie, do szkieletów absolutnie nie chcę. Pierwsze by wypadało tą zbrojkę chociaż zrobić, także dam sobie crafting od razu obok. Pochodnie akurat będziemy musieli w miarę trzymać się, żeby mieć zapas. Także nie będę raczej stawiać nigdzie w okolicy. No i dobra, mamy już żelazny kilof, co nam na pewno pomoże w wydobyciu tych różnych surowców, tylko kurczę, tam będzie problem się dostać. Chyba że tutaj i tam może w dół do rzeki skoczymy. To jest chyba, myślę, że najlepszy z tych możliwych planów, ale no troszkę chociaż tej zbrojki, żeby zrobić. Ewentualnie też tarczę można byłoby zrobić w sumie. Tylko jak się robiło tarczę? Tarczę, a mogę, dobra, to biorę od razu tarczę, tylko dobra, będziemy mieć tylko <laughs> dwa patyki, także nie za dobrze. No i wtedy też mamy problem z pochodniami, teoretycznie. No ale dobra, ważne, żeby mieć tarczę, szczególnie jak nie mamy dużo HP. Zrobimy sobie to czy buty? Dobra, może zaczniemy już jakkolwiek, no już tak wyglądam. Tak kurde stylowo, nie? Już taki, no, <laughs> rycerz faktycznie jakiejś ciemności. Nie jakiś nie wiadomo co. Dobra, no tu nam i tak nie starczy na nic więcej, więc no dobra, na razie sobie to schowam. Tylko to trzeba będzie szybko kliknąć, dlatego dam sobie to tutaj do łapki. No i dobra, no. Już pomalutku, już pomalutku. O, i mamy ostatni, dobra, na razie to wszystko sobie zniszczę. I idziemy dalej. Idziemy dalej w stronę, no może nie tych diamentów, bo na razie nie mamy aż tylu rzeczy, żeby tam... Okej, to jest w ogóle ziemia. Tutaj co jest? Jezu, jakie to jest potężne. Wszędzie są diamenty. Okej, mamy lapis, sobie od razu zbiorę. Nie wiem po co, ale kiedyś się na pewno przyda. A nie wiem, czy my będziemy jakoś często w tych kopalniach. O, pa, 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 pa. Albo dobra. Z nim się akurat pobijemy. Bo tu mamy złoto. O kurde, on jeszcze to przeżył? Co jest? Dobra, już myślałem, że tak... O kurde, nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. Idź mnie stąd. Dobra.
No. <laughs> No to się nieźle stało. No myślałem, że ja mam to naciągnięte, ale dobra, no mniej więcej wiem, gdzie byliśmy. Kurde. W tamtą stronę gdzieś powinniśmy iść, ale dziwne są tu generacje tego terenu strasznie. Chyba że to jest w ogóle jakieś wejście od innej strony. Chyba nie, ale wygląda bardzo podobnie. No kurde, już sporo itemków mieliśmy. Ja to muszę wrócić koniecznie, więc... Dobra, jesteśmy już w tym miejscu, także teraz musimy rozpocząć poszukiwania. O nie, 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 ja ci nie nie. Nie, nie, ja nie patrzę w ciebie, spokojnie, spokojnie. Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy coraz bliżej. Chociaż czy ja to kojarzę, że tu byliśmy? A, czy to jest na pewno tutaj? Dobra, musimy iść swoimi tropami. Wydaje mi się, że to chyba ta dziura była. Okej, jest nasz ślad, jest nasz ślad. Więc idziemy w O, nie, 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 nie. Ała, ała, dobra, mamy znowu nic z serduszkami. Tylko ten nas goni, musimy stąd jak najszybciej uciec. Spróbujemy tędy, on... O nie. Kolejna próba. Ale już musimy się pośpieszyć, żeby nam itemki nie zniknęły. Dobra, gdzieś w tą stronę, gdzieś tutaj. Ale już tu spokojnie musimy być. Tylko gdzie my poszliśmy dalej? Chyba tam. Są nasze rzeczy, są nasze rzeczy. Pięknie, pięknie. Dobra, wszystko przeżyło. Sobie musimy to od razu ustawić. O, już było blisko. Dobra, to, to i to myślę. Chociaż ta tarcza to kurde... Jak nie mamy oświetlone, to jest troszkę problem. Tylko właśnie gdzie teraz? Gdzie teraz dalej zejść? Chyba musimy albo podkopać, albo tu właśnie bokiem przejść, tak jak wcześniej myślałem. I dobra, myślę, że tutaj się już można przekopać w dół. Speedrun <laughs> po pierwsze diamenty. Dobra, tu się boję troszkę już kopać. Spróbujemy tu. Okej, okej. No, troszkę straciliśmy tego życia. Ale pierwsze kurde, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie. No ma to swój klimacik. To miejsce. Pierwsze diamenty, które są w ogóle pod wodą, ale dobra, mamy to, mamy to, mamy. Przynajmniej na razie muskamy te diamenty, które są obok nas. No i mamy pierwszy diament, jaki zdobyliśmy na tym świecie. Ślni się bardziej niż ten helmet, który mam na głowie. Ale dobra, czy... A dobra, w sumie weźmiemy, bo tu jest w miarę spoko złoże. Sporo ich tutaj nawet jest, a przyda nam się... Właśnie nie wiem, czy pierwszy mieczyk, bo jeszcze to spróbujemy. Uda się szybko?
Uda się. Teraz. A. Nie, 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 nie. Dobra. Bo już mamy naprawdę mało HP, a nie mamy nic do jedzenia, no. Kurde, problematyczne to jest, problematyczne. Więc tutaj chyba nie będziemy dłużej czekać na ten. Dobra, znowu do góry. Powietrze. Ciężkie to kopanie diamentów jednak jest. Cięższe niż myślałem. Ostatni, ostatni jaki tutaj jest. Zbieramy i uciekamy. Chociaż tam widzę kolejny. Ale dobra, na razie mamy 5. To w sumie całkiem sporo. Można byłoby zainwestować w zbrojkę pomału. Jakąś taką ciekawą. Dobra, wykopiemy jeszcze trochę. O kurde, co to jest? Co tu robi szkielet? Nie, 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 nie. Ziu, ziu. Idź mnie stąd. Ja tu nie chcę być, nie. Ludzie, tragedia, tragedia się dzieje. To jest co? To jest jakiś syf. Tam nic nie ma, ale zaraz w plecy mogę dostać. Kurde, żeby się jakoś osłonić. Jak najszybciej trzeba tu zbrojkę zrobić. Dobra, na razie tu zombie jakiś, to go pokonamy na luzie. I myślę, czy by tutaj... Dobra, troszkę oświetlę, troszkę na tak delikatnie. Zrobimy sobie już jakąś sensowną zbrojkę. Dobra, z dwa kolejne diamenty mamy. I co my z tego w sumie możemy zrobić? Chyba tylko tak, spodnie. Dobra, wezmę na te spodnie, ale już trochę tego armora chociaż mamy. Więc jakoś tam przeżyjemy, myślę. A i tak tutaj sporo będzie tych diamentów, także myślę, że to w miarę szybko nadrobimy. No tutaj niestety tylko jeden. O, i tu jest trochę szkieletów. Także myślę, że w tym odcinku pewnie byłoby to na tyle. Jak widzicie, w pół ubrany, ale za to jeszcze żywy. Dlatego dziękuję za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję na kanale, dzwoneczek, komentarz. No i co? Do następnego filmu. Ja się z wami żegnam z tej oto ciemności piekielnej. No i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Siemanko!